Drzwi do przydrożnego baru otworzyły się ze skrzypieniem, gdy mała postać weszła do środka, wpuszczając snop zanikającego światła słonecznego, który przeciął zadymioną przestrzeń. Śmiech ucichł tylko na sekundę, wystarczająco długo, aby każda para szorstkich, wytatuowanych oczu zwróciła się w jej stronę. Nie mogła mieć więcej niż 16, może 17 lat, ubrana w znoszoną skórzaną kurtkę, zdecydowanie za dużą na jej sylwetkę. Jej tenisówki były zabłocone, dżinsy podarte, a włosy związane w niedbały kucyk. Zawahała się, trzymając brzegi swojej kurtki jak zbroję, gdy oczy wokół niej wypełniły się zmieszaniem, ciekawością, a wkrótce śmiechem. Z początku nie był okrutny, bardziej rodzaj niedowierzania, które przenika przez tłum, gdy coś wydaje się nie na miejscu. Ale potem śmiech się pogłębił, kilka okrzyków rozległo się po sali. Iron Wolves, jeden z najbardziej przerażających klubów motocyklowych w hrabstwie, nigdy nie widzieli nikogo takiego jak ona wchodzącego tam samotnie. Nastoletnia dziewczyna stojąca wśród wysuszonych mężczyzn, którzy jeździli stalowymi potworami i żyli według zasad starszych niż ona sama. Największy z nich, Tank, oparł się do tyłu i parsknął śmiechem. Co to jest? Zagubiona harcerka. Sala wybuchła ponownie, butelki dzwoniły, buty tupały. Ale dziewczyna się nie poruszyła. Stała tam, oddychając powoli, aż hałas zaczął cichnąć. I wtedy zauważyli naszywkę na plecach jej kurtki. Zanim pójdziemy dalej, jeśli wierzysz w życzliwość, drugie szanse i moc cichej odwagi, proszę poświęć chwilę, aby polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał Kindness Corner. Twoje wsparcie pomaga nam rozpowszechniać historie, które przypominają światu, że nadal jest w nim dobro. Naszywka nie była zwyczajna. Była stara, jej kolory wyblakłe, ale słowa były wyraźne. Iron Wolves, członek założyciel. Cisza zapadła w sali. Mężczyźni, którzy jeszcze chwilę temu się śmiali, nagle się wyprostowali, spoglądając na siebie w niedowierzaniu. Ta naszywka nie była czymś, co można było po prostu kupić. Należała do legend, do oryginalnych jeźdźców, którzy zbudowali klub dziesięciolecia temu, na długo zanim większość z tych mężczyzn w ogóle dołączyła. Dziewczyna obróciła się powoli, spotykając ich spojrzenia. Jej głos drżał, ale się za nim nie ukryła. Ta kurtka należała do mojego taty, powiedziała cicho. Eli Rivers. Fala ciszy przeszła przez salę jak zimny wiatr. To imię Eli Rivers było wyryte w pamięci każdego mężczyzny tam siedzącego. Był jednym z najlepszych jeźdźców Iron Wolves, przywódcą i człowiekiem, który nigdy nie cofał się przed walką ani przed robieniem tego, co słuszne. Zginął lata temu w wypadku na Route 66, ratując rodzinę uwięzioną w płonącym samochodzie. Żaden z nich nie widział jego córki od pogrzebu.
A teraz stała przed nimi w jego kurtce. Nazywała się Mera i nie przyszła wspominać. Przyszła po pomoc. Zdrowie jej matki się pogarszało, rachunki piętrzą się, a nikt w mieście nie wydawał się chętny do pomocy. Nie wiedziałam, dokąd jeszcze pójść, przyznała cicho. Mama zawsze mówiła, bracia taty nigdy nie pozwolą nam upaść. Jej słowa uderzyły jak grzmot. Wokół niej śmiech zamienił się w wstyd. Ci mężczyźni, wielcy, twardzi, głośni, nagle zamilkli. Ich twarze zmiękły, gdy przeszłość wróciła falą wspomnień. Eli był jednym z nich i obiecali zaopiekować się jego rodziną. Ale obietnice bledną, gdy mijają lata, a świat się nie zatrzymuje. Teraz jego córka stała przed nimi, niosąc zarówno jego pamięć, jak i jego naszywkę. Tank, ten sam mężczyzna, który śmiał się najgłośniej, wstał powoli. Jego głos załamał się, gdy mówił: Dzieciaku, nie powinnaś była przychodzić tu sama. Zdjął czapkę, pocierając ręce po twarzy. Wokół sali motocykliści wymieniali spojrzenia, ciche skinienia, które oznaczały, że coś niewypowiedzianego zostało postanowione. Tej nocy Mirror pojechała do domu w konwoju silników i grzmotu. Iron Wolves zebrali się jak za dawnych czasów. Ich reflektory przeszywały ciemne drogi. Nie tylko pomogli jej naprawić dom, odbudowali go. Następnego ranka sąsiedzi obserwowali z podziwem, jak tuzin motocyklistów malował ściany, naprawiał ogrodzenia i nosił zakupy. Po raz pierwszy od lat matka Mary się uśmiechnęła, ale nie chodziło tylko o naprawy. Coś w klubie się zmieniło. Mera stała się cichym symbolem tego, co stracili i co znów znaleźli. Stara lojalność, która była zakopana pod latami dumy, wróciła z hukiem. Zaczęli organizować charytatywne przejażdżki, dostarczać jedzenie rodzinom w potrzebie, zbierać fundusze dla weteranów i odwiedzać dzieci w szpitalach. Zawsze nosząc swoje naszywki z dumą, zawsze pamiętając, dlaczego zaczęli. I przy każdej przejażdżce na samym przedzie była Mera jadąca na starym motorze ojca, odrestaurowanym przez tych samych mężczyzn, którzy kiedyś myśleli, że nie mają już o co walczyć. Widok jej młodej, zdeterminowanej, noszącej imię ojca dał im ponownie cel. Ludzie w mieście zaczęli nazywać ją Małym Wilkiem. Miesiące później, podczas corocznego zgromadzenia Iron Wolves, Tank wręczył Merze coś zawiniętego w płótno. W środku była nowa naszywka, robiona na zamówienie. Brzmiała Legacy Rider poniżej mniejszymi literami. Córka Eli Rivers. Gdy mężczyźni patrzyli, jak przyszywa ją obok oryginalnej naszywki ojca. Ani jedno oko nie pozostało suche. Spojrzała na nich i uśmiechnęła się słabo.
Tata mawiał, naszywka nie czyni cię silnym. Przypomina ci, dla kogo jedziesz. Słowa te zabrzmiały echem w cichej sali. I w tym momencie każdy mężczyzna w tym pokoju zrozumiał, że to nie tylko skóra czy nici trzymały ich braterstwo razem. To była miłość, lojalność i rodzaj odwagi, który nie musi ryczeć, aby być usłyszanym. Od tego dnia, gdziekolwiek Iron Wolves jechali, ludzie zauważali młodą dziewczynę wśród nich, tę, której kurtka opowiadała historię głośniejszą niż każdy silnik. Nie tylko niosła dziedzictwo swojego ojca, pisała swoje własne. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować Kindness Corner. Każde kliknięcie pomaga nam dzielić się większą ilością prawdziwych historii miłości, odkupienia i człowieczeństwa ze światem. Zanim odejdziesz, powiedz nam w komentarzach, co oznacza dla ciebie lojalność? Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, czyja cicha siła cię zainspirowała? I gdy silniki Iron Wolves grzmiały na otwartej autostradzie, wiatr złapał kurtkę Myry. Podwójne naszywki błyszczały w słońcu. Przypomnienie, że życzliwość, jak dziedzictwo, nigdy naprawdę nie zanika.